Witam wszystkich w kolejnym odcinku z serii poradników z Herosem. Dzisiaj zajmiemy się podstawami A C trzy D. No i tutaj na początku, jak się nam otwiera ten program, mamy tutaj, ja sobie to no jeszcze zamknę. Mamy cztery okna, prawda? Eee, tutaj możemy zrobię wam na przykład boxa takiego podstawowego, o. I mamy go tak o. Tu jest kamera, ta jest od frontu, czyli od przodu ustawiona. To można od tyłu, left to oczywiście od lewej strony, right prawa, top to jest od góry, bottom to jest od dołu, trzy D to jest wiadomo w trzy D. A my sobie bierzemy od frontu, w każdym możecie inną kamerę sobie ustawić. I tak, jeżeli mamy tego boxa na początek, tym powiększamy sobie każde okno, prawda? Jeżeli chcemy się poruszać na przykład w tym w trz-, wszędzie, no to mamy y, lewy alt i prawy przycisk myszy to jest oddalanie. Jeżeli sobie zrobicie lewy alt z y, lewym przyciskiem myszy, nie, z lewym przyciskiem myszy, dobrze, to tak o, o możecie sobie obracać, o, przybliżać, obracać, prawda? No i dobra. Jeżeli mamy tego boxa, to możemy sobie przycisnąć myszkę i zaznaczyć. Dobra. I mamy tutaj takie o rotację, czyli yy, w skali X, no do tego to za bardzo nie widać, ale trzeba było co innego zrobić, żeby to było widoczne. Yy, czyli na przykład sobie zrobimy coś takiego, o. Ja chcę, żeby było idealnie na środku, to sobie klikam Move Up. Teraz rotację w skali X. Dobrze, w skali Y to będzie od tej strony, w skali Z to będzie tak. No i to się nam robi. Dobra, jeżeli chcemy zrobić, żeby było to przezroczyste, no to klikamy sobie tą czternastkę, Edit Material i tutaj możemy się bawić o tym, o jaką chcemy przezroczystość. No ja nie chcę żadnej, dlatego sobie bierzemy Edit U N T. Na początku jeszcze tu są takie podstawy. Tu mamy nowy projekt, open, otworzyć któryś, to to nie wiem, import, zaimportować coś, eksport, no to wiadomo do jakiegoś tego. Możemy do O B I, to do konwertu się przydaje, no i różne te mamy. No i to, to już takie już zapisanie, można usunąć wszystko w pizdu. Tutaj możemy cofać. Tutaj, yy, że do, na przykład jeżeli ja mam to i sobie walnę o tak, o i chcę, żeby było tak samo, no to sobie klikam wtedy U N T, prawda? A jeżeli chcę, żeby znowu do tego wróciło, no to to.
Cut, no to jest, prawda, o tak i sobie klikamy i można to o, wkleić potem pastę, to jest takie jak w G. Kopiujemy, duplicate, no to duplikowanie, ungroup, no to tutaj macie, to nie ma sensu tego pokazywać, delete, no to prawda, usuwamy. Tak jak wam nie wiem, dobra, teraz tekstury, no to nakładamy tekstury za, pom-, tekstury za pomocą tego o, ale to potem. Revolve, do czego służy? No to bierzemy sobie na przykład oto o i nam się tworzy, co wam pokażę w trzy D, taka rurka, tylko że nieładna, prawda? Dlatego trzeba zrobić co innego, żeby to ładnie wszystko wyszło i jeżeli to się przydaje, ta opcja, jeżeli chcemy coś tak jakby, yy, skopiować i w dobrej tej, yy, stopniu to ustawić. Mirror, no to możemy sobie na przykład, ja wezmę sobie o taką, yy, opcję, sobie wezmę, to jest do zaznaczania każdej ścianki, można sobie pojedynczo o z lewym shiftem, y, dokładamy ścianki. Na przykład, no i teraz sobie te wezmę w górę, dlatego że te też się muszę, muszę ruszyć, to źle to pokazałem. Jeżeli sobie wezmę, o, ruszam tylko tą stroną, to jest do zaznaczania o tych o kantów, tak jakby tych malutkich, i tutaj możemy sobie zmieniać kształt oczywiście. I jeżeli chcemy to wyrównać, no to bierzemy, to mamy zaznaczone lewy shift, dokładamy, yy, i o tak osy robimy i jest już równe. Dobra, teraz sobie to zmniejszymy troszeczkę, o tym i oczywiście zmniejszamy. Tu mamy wymiary i teraz mogę wam to pokazać, jak to będzie wyglądało. Mirror to będzie X, czyli da się nam, dodaje taki sam element w jakiejś tej, yy, w prawo, w lewo, w różne te. No i teraz sobie weźmiemy na przykład takie samo, tylko mirror w Y, czyli będzie do góry. No i takie o coś mamy. No i sobie weźmy mirror, yy, jeszcze Z, to jest w bok. Będzie taki o obiekt mirror X, to będzie w lewo. Edit, und, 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 no gówno, dobra. Mirror Y, no to do dołu wiadomo, jak jest minus, a jak jest plus, no to wiadomo, w którą stronę pójdzie. To możemy podzielić na fragmenty i wtedy nam wszystko oddzielnie jest. O, widzicie, dziura się zrobiła, bo to każda ścianka jest oddzielnie.
Ale nam to nie będzie potrzebne. Potem oczywiście wszystko grupujemy sobie, ale ja tego nie chcę. Dobra, jest w całości, nie. To jeszcze parę razy trzeba kliknąć. Dobra, jest w jednym elemencie. Obiekt. Tutaj bierzemy na przykład to, to nie wiem co to jest, to jest do, do robienia rurek na przykład. Boolean. Substrat, no to to jest do robienia dziur. Na przykład bierzemy sobie o boxa takiego, o, o, o. Zrobimy sobie na przykład na wylot. Musimy najpierw ten, co chcemy w nim dziurę zrobić i potem ten obiekt, obiekt boolean substrat, prawda? I mamy dziurę. Potem oczywiście to nieładnie wygląda, ale w trzy D możemy sobie odznaczyć te kreski, prawda? Ale je warto usuwać. Dlatego sobie robimy to. Teraz dokładamy z shiftem oczywiście, tylko tak, żeby tutaj jedno miejsce musi zostać, jedno musi odchodzić. I sobie bierzemy Surface Combination, czyli na C, tak jakby. Tu się, tu się coś nie da, czyli coś źle pozaznaczałem. Button, nie wiem o co chodzi. O, i robi nam się o takie. I teraz możemy sobie wziąć te vertexy, co żadna od nich nie odchodzi. Delete. Oczywiście ja zaznaczyłem też te drugie i to się zjebie teraz. O, widzicie. Ale to można wszystko naprawić. Dobra. Czyli tu już mamy tak jakby podstawy zrobione. Surface. Tutaj macie flatten, to nie wiem. To jest ogólnie do tych kreseczek. Tu jest do vertexów, czyli jeżeli zaznaczymy ten i tutaj mamy, że można je skopiować na drugą stronę, ale to już w innych modelach, jeżeli byście chcieli, żebym coś wymodelował, to wam to pokażę w innych poradnikach. Tego możemy sobie to wywalić, edit, delete. No i tutaj mamy jeszcze takie opcje. Bierzemy sobie boxa na środeczek, bierzemy sobie drugiego boxa obok. No i mamy to jako dwa elementy. Możemy tak to oczywiście przesuwać, ale jeżeli chcemy, żeby były y, równe, to bierzemy sobie z lewym shiftem, dokładamy group. No i mamy jako jeden element. Kliknę obok, kliknę byle gdzie i ob dwa. Ungroup oczywiście pojedynczo. No i bierzemy sobie move to.
Jeżeli chcemy je połączyć, no to bierzemy sobie te krawędzie, o. Oczywiście ja to robię z shiftem, a z C T R L robię, żeby było o tak, że z dwóch stron mi idzie ładnie. No i jest, i nie jest, nie wiem, czy jest równe. I teraz sobie bierzemy, można to wszystko wyrównać oczywiście. No i coś takiego. I to też usuwamy. Dobra, zróbmy sobie teraz na przykład y, jakąś rurkę. No to rurkę możemy zrobić za pomocą tego. I ona będzie nam w tą stronę widoczna. E, tu się troszeczkę skróciło, to rzeczywiście tutaj jak wybieracie to, to możecie sobie zmienić, na przykład jeden dać i będzie o takie gówno. Możecie sobie dać y, cztery, kurde, nie kliknąłem tego, cztery i o takiego się zrobi. Oczywiście tu można dużo rzeczy robić. Dobra, bierzemy sobie to i teraz robimy. No i co więcej, to można sobie ją oczywiście w skali X, to tak o do góry, w tym o, góra, góra, dół, w skali Z, jak już wolicie. Dobra, jeżeli chcecie zrobić jakąś rurkę w swoich kształtach, no to bierzecie sobie to, zaznaczamy. Ja zrobię o taką byle jaką, jakąś, o, i robimy sobie kółeczko. Mamy kółeczko, robimy to, dokładamy z lewym shiftem oczywiście. Gdzie bierzemy sobie obiekt, o to, export, coś tam, yy, i mamy rurkę. O, coś w tym stylu. No i możemy sobie to usunąć. Tu mamy oczywiście te boksy, ale to już, to już wam pokazywałem wcześniej. Teraz sobie zrobimy na przykład, zresztą nie z tego, tylko o z tego o się zrobi. O, coś takiego. Tu jest cztery metry, to się da na sześć, tu się da, już mi się nie chce tego dokładnie jakoś ustawiać. Weźmie się od góry, bo to jest oczywiście za grube. Weźmiemy o tako, aby najmniej, zero przecinek dwa na przykład. No i teraz możemy sobie wziąć się pobawić werteksami. Bierzemy sobie jeden wyżej, drugi niżej, o. Wy możecie sobie zrobić więcej werteksów, oczywiście o tutaj o wybrać. O. Ale ja sobie wziąłem tyle.
Nie wiem, czy to ładnie będzie wyglądało, bo oczywiście jest mało tych vertexów i dlatego obiekt tekstur, load texture. I teraz sobie wybieramy daną teksturę. Ja sobie wezmę to o, bo jeżeli byście chcieli zrobić zakończenie i widzicie, tak gówniano to wygląda. Zobaczmy sobie to z każdej strony. Z tej praktycznie nie widać, bo jest cieniutkie, z góry też, ale stąd jest rozmazane. Dlatego sobie musimy wybrać tą opcję Tools, teksturę, to jest do poprawiania tekstur. No i tutaj macie vertexami, można się pobawić, ale to nie ma sensu. Surface All, zaznaczamy wszystkie, none, żadne. No i tych opcji ja praktycznie nie używam, ale all. I bierzemy sobie od frontu, możemy nałożyć teksturę. Z lewej, no to oczywiście jakby stąd trzeba było nakładać. Top to od góry, no to tam. No i od frontu tu tutaj akurat trzeba, dlatego sobie bierzemy tak. Jep. I tu sobie weźmiemy coś w tym stylu, żeby było więcej tych drzewek. Prawda, to nie wygląda aż tak ładnie. I tutaj musimy sobie przybliżyć oczywiście, wyrównać to jakoś. Dobra, tutaj się troszeczkę zmniejszy. No i mamy, no można powiedzieć, że nawet i zakończenie do mapy. Dobra. No i oczywiście, jeżeli chcemy to potem przekonwertować, to bierzemy sobie obiekt, fragment, group, file, eksport, O B I. I to by było chyba na tyle w dzisiejszym poradniku. Ja się z wami żegnam. Piszcie, co byście chcieli w następnych poradnikach. Na przykład, jeżeli mam coś wymodelować, pokazać wam, jak to się robi, no to oczywiście to zrobię. Cześć.